I tak, zaglądałem przed chwilą. Jednak z tym podaniem kwasu od razu tej rójce w tym samym dniu to nie był dobry pomysł. I rójka się wyprowadziła, znalazła sobie gdzie indziej domek. No ale no co poradzić. Trzeba, tak jak mówię, eksperymentować. Ja w tym roku mam wystarczająco dużo odkładów. Także no trudno, mówi się trudno, szkoda. Wiem, że już tak nigdy nie zrobię w tym samym dniu, żeby je leczyć, ale wiecie, jak z tymi rójkami jest. No nieraz się osadzało rójkę, no i wcale nie jest powiedziane, że ona po prostu na drugi dzień nie poleci gdzie indziej. No widocznie tak miało być. Ja poczekam, jak trochę będzie chłodniej i tak na szybko postaram się poprzeglądać. Może akurat znajdę tą rodzinę, z której ta rójka wyszła, bo po rójce to już ani śladu, ale skoro tutaj przeszedłem się dookoła, nigdzie jej nie widzę, no to już na pewno przepadła. Ale to nic, no. Słuchajcie, no bywa i tak, trzeba też pokazywać no wszystko tak jak jest, a nie tylko same superlatywy. Wyszło jak wyszło, no co tu dużo mówić. Chyba że się jeszcze gdzieś wprowadziła tutaj, nie wiem, jakiegoś ula, no nie wiem, sam szczerze mówiąc nie wiem, ale przypuszczam, że ona gdzieś poleciała sobie dalej. Ja idę, tak jak mówię, jeszcze chwilę odpocząć. Przyjdę może za jakąś godzinkę, jak będzie trochę chłodniej. I wtedy tak na szybko poprzeglądam tutaj te odkłady. A być może ona przyleciała z rodzin produkcyjnych. Też tak na szybko rzucę okiem. Także no z rójką się mogę pożegnać. Ale jakoś tam, wiecie, Bóg wie, jak mi na niej nie zależało. O ile to nie były moje pszczoły. A jest wysokie takie prawdopodobieństwo, że to były moje pszczoły akurat. No cóż, bywa i tak. Dobra, zapraszam do oglądania, się włączę, jak będę przeglądał odkłady i rodziny. No i tak, zapomniałem dać ostatnio krat odgrodowych. Już kiedyś miałem dać do tych dwóch uli tutaj. No ale wiecie jak jest, no. Czasami człowiek o czymś zapomni. Też miałem taką nadzieję, że te pszczoły tak szybko nie przejdą do góry, a jednak przeszły do góry. Na nawłoci podkreślam.
Z odkładu wiecie, co wyszło. Niestety lipa, już wiecie, czego nie robić. Nie leczyć od razu odkładu, bo może się nie zaklimatyzować. Dzisiaj sprawdzimy, jak wygląda sytuacja z miodem. Tutaj na przykład ten OSB, co mam po środku, to będzie na pewno odkład łączony. Połączę go tutaj z takim słabszym odkładem. No ale to będę robił po nawłoci najprawdopodobniej. No i co? No i jak widać, słuchajcie, pszczoły latają jak szalone. Mam nadzieję, że tego miodu coś tam będzie. Tam jeszcze w oddali widać ładnie gryka z gorczycą i rzodkwią oleistą zakwitła. Tu niedługo też zakwitnie gryka. No mają z czego nosić, poza tym czuć ten zapach z nawłoci. Także coś powinno być. Dobra, słuchajcie, będę kręcił telefonem z ręki. Włączę się przy jakimś ulu. Dzisiaj długo nie będę pracował, bo jest taki palnik. W słońcu to jest, nie wiem, ponad 30 stopni, w cieniu termometr pokazuje 30. No jest nie do wytrzymania. Dobrze, że tutaj te ule akurat mam w cieniu. Tam w ogóle też myślę coś zasadzić. Po środku, nie wiem, może jakieś lipy, tak żeby trochę tego cienia dawały. Lipy wiem, że rosną dosyć wysokie drzewa. No zobaczymy, zobaczymy, to jest jeszcze wszystko do przemyślenia. Zapraszam do oglądania. Tak, bo miałem coś nakręcić, a zapomniałem telefonu wyjąć. Tu gdzieniegdzie tu była krata odgrodowa, widzę, motylica mi się wkradła. Tak kontrolnie zobaczymy, czy jest tu matka, czy czerwi. Tutaj mam akurat obok ten odkład z OSB, którego nie będę zimował, mam zamiar go połączyć. No nie, jedną ręką sobie nie poradzę, poczekajcie. No i tak, tutaj wygląda sytuacja w ten sposób. One mają tu jeszcze nadstawkę oczywiście, osiemnastkę. Nawet matka jest. Nawet jest matka. Także tu jest ok. W ogóle co ja teraz przeglądam, bo nie wiem, czy mówiłem, sprawdzam, czy są matki, czy jest pokarm i czy jest miód. Znaczy pokarm, miód. Czy jest miód w miodniach do odebrania. A tutaj, jak widzicie, pszczółki na bogato, 10 ramek plus 18 mają do zalewania. Jeszcze tutaj sobie tylko zobaczę, z reguły wyjmuję środkową ramkę, no i boczne, żeby zobaczyć, czy mają pokarm. Te tu na pewno mają pokarm. Też nadstawka była ciężka. No ale tak jak mówię, tu mam ten odkład, on jest 2 cm.
Z płyty OSB. Zimowałem już w nim odkłady, ale powiem Wam, że no słabo zimowały. Dlatego na pewno go będę łączył, tylko jeszcze muszę wybrać którąś z tych rodzin tutaj. No i tak, no i włączę się przy następnym. Dzisiaj, tak jak mówię, no jest palnik taki nieziemski. Ja długo nie będę dzisiaj pracował, już mam dość. Zobaczymy tam przy innych rodzinach produkcyjnych, jak sytuacja z miodem wygląda. Zapraszam do oglądania. No i tak, przedostatnia ramka. Szału może jakiegoś nie ma, no ale też nie jest źle. Coś noszą. Zobaczymy następną. No, powiem Wam, że ta jest ciężka, nie jestem ją bardzo w stanie obrócić. Zobaczymy jeszcze kolejną. Zobaczymy jeszcze kolejną. Kurczę, rękawiczki mi się całe lepią z propolisu. Przylepione. Na tej jakby jest mniej. Ale widać, że noszą cały czas. Nawłoć jeszcze na pewno tu będzie kwitła jakieś 4 tygodnie. Także mam nadzieję, że przyniosą. Dobra, widzimy się przy odkładach. Bo już powiem Wam, że pod to mi się wiecie po czym leje. No i tak, podejście numer drugie. Tym razem z ciastem. Słuchajcie, ta rójka, która mi uciekła, ona jest znowu w tym samym miejscu. Także będzie podejście drugie. Tak samo spryskam wodą, obetnę gałąź. Tym razem bez kwasu. Mam nadzieję, że będzie ok. Zapraszam do oglądania. No i tak, słuchajcie, mam matkę z tej rójki. Co ciekawe, ona nie jest oznakowana. Także no ciężko mi powiedzieć, czy to jest w ogóle moja matka. Powiem Wam tak, że jak dałem te dwie połówki tych płytek, to gdzieniegdzie widać, no trochę jest osypu pszczół. Także moim zdaniem te płytki, no tak, jedna płytka za mała dawka, a dwie to jest za dużo. Dlatego no, z tych płytek raczej będę rezygnował. Bardziej przemawia do mnie buteleczka.
No nic, ważne, że się odkład, znaczy rójka, że się znalazła i mam matkę. To może coś z tego będzie. Na razie dostały ciasto i 3 ramki węzy. I tak je może zostawię do jutra. Może jeszcze coś dogram. Zapraszam do oglądania. No i tak jak tutaj na przykład o tym mówię, widzicie, trochę jednak pszczół leży na dennicy po podaniu dwóch płytek. Dlatego ta metoda nie jest zbytnio zadowalająca dla mnie, jeżeli chodzi o... No i tu jest to samo. Tak, idę do cienia, jestem cały mokry. Rójka odnaleziona, drugi raz osadzona. Mam nadzieję, że już zostanie. Jutro przyjdę skontrolować, czy tam pojutrze. Słuchajcie, testowałem i zrobiłem w ten sposób. Tutaj ten rząd był bez folii, a tamten rząd z folią. Poddałem po dwie cegłówki i widzę już duży problem. Tam w tamtym rzędzie ostatnim, gdzie były przykryte pszczoły folią, one gdzieś mniej więcej obsiadały 4-5 ramek, tak w tych granicach. No. Najsłabsze może na 3 były, mocniejsze na 5, na 6 odkłady. Tam mi dużo pszczół popaliło. Jednak słuchajcie, przy tych cegiełkach, no tak, połówka jedna nie działa, dwie połówki za dużo na taki odkład pięcioramkowy. Do tego no, niepotrzebnie tam folię zostawiłem i coś czuję, że tamten rząd tych 8 rodzin będę musiał łączyć. Będę łączył rodzinę z rodziną. No niestety, no, tak jak mówię, trzeba testować nowe metody. Człowiek uczy się na błędach, no te cegiełki jednak do mnie zbytnio nie przemawiają. Albo w tym roku jest tak mało warozy, albo są po prostu no, nie tak skuteczne, jak to tam opisywali. Także ogólnie ten rok to powiem Wam, że chyba nie będzie zbytnio, nie będzie najlepszym, jednym z lepszych lat, w których mam pszczoły. Raz, że problemy z tym unasienianiem się matek. Teraz dodatkowo był problem z tymi płytkami. Raz, że pierwsze były nieskuteczne, a dwa, że drugie, no to no, muszę się przyznać bez bicia, w tym rzędzie mogłem zdjąć folię, bo tam naprawdę no, widać po kilkadziesiąt nawet pszczół na dennicy. <clears throat> Także chyba wrócę do stosowania popularnych buteleczek.
Albo do dozowników, tylko z tymi dozownikami też wiecie, też można przesadzić. Podobnie widzę jak z tymi płytkami. Niby miała być taka super zajebista metoda, a według mnie tak nie jest. Bardziej buteleczka z knotem i z jakimś tam podkładem przemawia do mnie. No i co? No i na dzisiaj to będzie tyle. No trochę się wkurzyłem, mogłem zdjąć tam folię z tego jednego rzędu odkładów, ale mówię, zrobię jeden tak, drugi tak. No i w tamtym słabszym powiem Wam, że no będzie na pewno parę odkładów do likwidacji, do łączenia. No cóż, no, co tu dużo mówić, no człowiek uczy się na błędach. Ja tradycyjnie zachęcam do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i słuchajcie, tak z tych metod wszystkich, które testuję odnośnie kwasu mrówkowego, no tak jak mówię, najlepiej do mnie przemawia buteleczka z knotem. A jeżeli chodzi o te cegiełki, no to no nie wiem sam co powiedzieć. Jedna cegiełka według mnie było za mało, a dwie cegiełki, no to już no troszkę tam, trochę przypaliły te pszczoły, no trochę tych pszczół na dennicy leżało. Z tym, że tak jak mówię, ja dałem folię od góry, zrobiłem próby na jednym rzędzie i na drugim rzędzie. No i ten rząd wyszedł super, jak nie miał folii. Też trochę tych pszczół było, ale na dennicy, ale nie tak dużo jak w tamtych odkładach. I tamte odkłady niestety, no, będę musiał łączyć. Także tam z 8 mi się zrobi 4 albo 3. <laughs> No tak, tak to w życiu bywa, co tu dużo mówić. Ale tak jak mówię, no jeżeli nie będziemy próbować, nie będziemy testować, <clears throat> no to się nigdy nie dowiemy. No i co? No i słuchajcie, no co mogę więcej powiedzieć? No jeszcze raz będę leczył kwasem mrówkowym, ale to musi być jakiś odstęp, tam miesiąc czasu dajmy na to, no to we wrześniu będę leczył. Ewentualnie jakiś kwas szczawiowy jeszcze wleci w postaci pasków. No i na dzisiaj to by było tyle, no. Tak jak mówię, no tam jeżeli chodzi o ten ostatni rząd, no to kurczę, no, mogłem jednak tą folię zdjąć. Tutaj pozdejmowałem, <clears throat> tu poodchylałem, a tam zostawiłem całkiem. No i co? No i to był błąd. To był błąd. No ale trzeba też pokazywać te błędy, żeby po prostu wyciągali inni pszczelarze też wnioski.
I tak jak mówię, no trzeba próbować nowych metod. Może w końcu znajdzie się ten idealny środek. No, idę się przebrać do domu, jestem mokry. To jest masakra, jeżeli chodzi o pogodę. Powiem wam, że palnik nieziemski, no. No niby te dwie płytki, jak one miały równo odparowywać, to moim zdaniem powinno być ok na taką rodzinę. 5 ramek. No ale z folią u góry okazało się to jednak za dużo. No cóż, co poradzić. Co poradzić? Jestem o trochę mądrzejszy na przyszły rok. Na pewno tego błędu nie popełnię. I raczej wrócę do buteleczek. Tu był problem, żeby podać te setki. Nie chciało mi się korpusów targać. Zamówiłem 50, bo mam za niskie daszki, a daszki były robione z odpadu po korpusach. Także tak musiałem to zrobić. No i tak to wygląda. No. Ten rok, jeżeli chodzi o pszczoły, no nie uważam za zbytnio udany. Raczej jeden z gorszych w mojej karierze, jeżeli chodzi o pszczelarstwo, ale tak jak mówię, no, jestem bogatszy o tą wiedzę i mam nadzieję, że na przyszły rok będzie lepiej. Zapraszam jeszcze raz do oglądania. Ja się żegnam z Wami. Trzymajcie się, cześć, hej.